Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Gwardia Narodowa na ulicach, apel by gromadzić wodę i zapasy, co wydarzy się w U S A podczas totalnego zaćmienia Słońca, materiał pierwszy kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Obecnie wszystkie rzeczy są prawdopodobnie możliwe, nie wykluczam żadnych. To może się wyda-, to może się w U S A wydarzyć, może w innych krajach, w tym w Polsce. Trudno powiedzieć, czy będzie w Polsce zaćmienie Słońca, to nie wiem. Jak będzie, to możliwe, że będę nagrywał, a więc zaczynając materiał. Ostrzeżenie, aby za-, zaopatrzyć się w żywność i gaz przed zaćmieniem Słońca ósmego kwietnia, nie jest jedynie kwestią ostrożności. To pierwszy ruch w kalkulowanej strategii konsolidacji władzy i kontroli nad pozorem bezpieczeństwa publicznego. To wezwanie do działania maskuje, y, głębszy, bardziej złowiesz-, y, złowrogi pro-, program, daleki od dobrobytu ludności, którą rzekomo chroni. Za zasłoną cudzysłów bezpieczeństwa publicznego kryje się mrożący krew w żyłach program, systematycznie tłumienie sprzeciwu, wdrożenie systemów łączności awaryjnej zaprojektowanych specjalnie w celu przejęcia wątków komunikacyjnych pomiędzy głosami odmiennymi nie służy naszemu bezpieczeństwu. To kaganiec na ustach wolności słowa. Skupianie się na uciszeniu zwolenników, y, antyszprytego, grupy antyrządowych, zwolenników przetrwania i określonych frakcji politycznych nie ma charakteru zapobiegawczego. To drapieżny, wyrafinowany atak na same podstawy wolności i demokracji. Ujawnienie informacji przez informatora amerykańskiej armii o masowych rozmieszczonych si-, y, siłach zbrojnych podczas alarmu ratunkowego Eclipse nie jest ostrzeżeniem, to dzwonek alarmowy, machinacje głębokiego państwa, de facto deep state, mające na celu zdziesiątkowanie ludności i zastąpienie jej posłusznymi, zmilitaryzowanymi klonami w oczekiwaniu na stan wojenny, ujawniają złowieszczy spisek mający na celu uzurpację, y, y, sobie całkowitej kontroli. To nie jest zarządzenie, to zamach stanu w zwolnionym tempie i pełzający reżim totalitarny. Y, rozważmy rzekome a-, y, awaryjne przygotowania do zaćmienia Słońca, przeplatające ze, y, się ze strategiami przeciwdziałania atakom biologicznym. To nie jest rutyna, to próba znacznie mroczniejszego planu. Narracja o bezpieczeństwie to zasłona dymna, mająca Marna przykrywka dla, dla lat skorumpowanego planowania i federalnej koordynacji mająca jeden cel: absolutną władzę nad społeczeństwem, zapewnić y, ciszy, y, zapewnienie ciszy i uległości, gdy opadnie ostatnia kurtyna. To, to nie, tu nie chodzi o bezpieczeństwo publiczne, to bezkompromisowe przejęcie władzy, wyczerpujące planowane demonizacja konkretnych cudzysłów zagrożeń, wymuszenie milczenia nie, na, nie są środkami ochrony, ale narzędziami ucisku, torującymi drogę przyszłości, w której wolność jest jedynie wspomnienie, inwigilacja jest wszechobecna, a sprzeciw jest zbrodnią. Nazywanie tej sytuacji tragiczną to mało powiedziane. Chodzi o przejrzenie kłamstw i rozpoznanie wzorców oszustwa i kontroli wplecionych w tkankę naszego społeczeństwa przez tych, którzy twierdzą, że, że nas chronią. Oficjalna narracja, starannie stworzona opowieść o strachu i uległości odwraca uwagę na po, od podstępnej rzeczywistości ich programu. Odpowiedzią na ten atak na nasze wolności nie może być bierność. Musi to być stanowczy i niezachwiany opór. Zaakceptowanie ich narracji oznacza podpisanie naszego własnego ujarzmienia. Musimy zachować czujność, kwestionować każde cudzysłów oficjalne oświadczenie i przygotować się na burzę na horyzoncie. Budowanie odpornych sieci i wspieranie niezniszczalnych linii komunikacji to nasza tarcza przed ich próbami izolowania i podboju nas. Świat jest ich bronią, ale na, nasza jest wiedza, gotowość i jedność. Czas na działanie jest teraz. Stawką jest nic innego jak nasza zbiorowa wolność i przyszłość naszego społeczeństwa. Stoimy na rozdrożu twarzą w twarz z przyszłością, w której nasze prawa są reliktem, nasze głosy uciszają się, a wolności zostają utracone. Zaćmienie może być tymczasowe, ale cień, jaki rzuca na nasze wolności, może na zawsze zaciemnić nasze życie. Musimy stanąć razem, stawić czoła tej tyranii, reżim totalitarny także, i odzyskać wolności, które nam się prawnie należą, zanim ostatnie echa demokracji zostaną zagłuszone przez marsz autorytatyzmu, nie, bardziej reżimu totalitarnego. Akurat się chyba nadaje na YouTube. Dzisiaj mamy drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Będzie opublikowany ten film. Możliwe, że jeszcze będzie jeden. Tu się żegnam z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zo.